Cześć, mam na imię Maciek i przygotowałem dla Was krótki materiał o Nemesis. Po raz kolejny w nowej formule 3 na 3, czyli 3 powody, dla których warto zagrać i 3 wady, które od gry mogą odrzucać. Szybko, sprawnie i mam nadzieję na temat. Zapraszam. Słowem wprowadzenia. Nemesis to gra semikooperacyjna, czyli taka, w której gracze mogą, a nawet powinni ze sobą współpracować, ale każdy z nich ma swój osobny cel i gra na własny rachunek. W grze wcielamy się w członków załogi statku Nemesis, którzy obudzili się po hibernacji. Sam statek opanowany jest przez obcą cywilizację, a gracze starają się zrealizować jeden z dwóch celów otrzymanych na początku rozgrywki. Gra oparta jest o mechanikę zarządzania ręką, zróżnicowane klasy postaci, jest też trochę rzucania kośćmi, jest trochę współpracy, zawoalowanej negatywnej interakcji i wiele innych ciekawych mechanizmów. Nemesis to duża, złożona i dość skomplikowana gra na kilka godzin. Zacznę od trzech powodów, dla których warto zagrać. Numer 1. Semikooperacja. Wspominałem już wcześniej, że Nemesis to gra półkooperacyjna i już ten fakt powinien zachęcić do sięgnięcia po tytuł. Dlaczego? Dlatego, że takich gier jest niezwykle mało na rynku, a jeśli brać pod uwagę tylko gry dobre, jest ich zaledwie garstka. Na czele z Martwą Zimą, CO2 i po części przynajmniej z Battlestar Galacticą. Chodzi mi głównie o mechanikę semikooperacji, nie o jakość gry. Co jest takiego ujmującego w semikooperacji? Każda rozgrywka przebiega zupełnie inaczej, głównie dzięki losowo dobieranym kartom ukrytych celów. Możemy od samego początku odłączyć się od grupy i próbować przetrwać samotnie, możemy działać w porozumieniu z innymi graczami i wspólnie dążyć do osiągnięcia swoich celów, ale możemy też wykorzystać naszych towarzyszy, by w najmniej oczekiwanym momencie odwrócić się od nich i zostawić na pastwę obcych. Do tego dochodzi jeszcze tryb pełnej kooperacji i solo. W każdym razie żadna gra nie trzymała mnie w napięciu do ostatniej tury tak mocno, jak właśnie Nemesis. Numer 2. Klimat, klimat, klimat. Bez bicia przyznaję, że jestem typowym eurograczem i liczą się dla mnie głównie punkty zwycięstwa. Są jednak gry, do których klimat przyciąga mnie bardziej niż mechanika. I taką grą bez wątpienia jest Nemesis. Wszystko ocieka w niej mrokiem, brutalnością, atmosferą przytłoczenia, ciągłego zagrożenia i niewiadomych czających się za rogiem. Świetnie zaprojektowana plansza, grafiki na kartach i żetonach i wreszcie figurki, które może nie są najwyższej jakości, ale naprawdę pasują do tematu i świetnie uzupełniają całość. Dodajmy do tego ekipę graczy, którzy lubią się wczuć w taki klimat, zagrać trochę nad stołem, poblefować, poprowokować, podrażnić się z obcymi, a dostaniemy top topów, jeżeli chodzi o atmosferę przy stole. Numer 3. Losowy setup, 6 klas postaci. Dwustronna plansza, losowo rozkładane kafle pokoi i żetony eksploracji, nieprzewidywalne talie wydarzeń, ataków intruzów czy przedmiotów. To wszystko sprawia, że już samo przygotowanie rozgrywki może być ekscytujące. Do dyspozycji mamy również 6 klas postaci, każda ze swoim unikalnym dekiem kart oraz osobistymi przedmiotami. Całość składa się na kupę regrywalności i totalnie zaskakujący przebieg każdej kolejnej partii.
Żeby nie było, Nemesis nie jest grą idealną i jeśli chodzi o trzy zarzuty, które mam do tej gry, to odnoszą się one głównie do mechaniki. Po pierwsze, permanentna śmierć. Nie każdy lubi gry, w których ginie się raz a porządnie, a tak właśnie jest w Nemesis. Z rządzeniem losu możemy odpaść z rozgrywki nawet po dwóch, trzech rundach gry i nie jest to nic nadzwyczajnego. Co prawda twórcy przygotowali specjalną talię intruzów, nad którą kontrolę może przejąć gracz, który zginie jako pierwszy. Nie zmienia to jednak faktu, że często giną dwie lub trzy osoby. W takiej sytuacji, niezależnie od celu, pechowiec przegrywa i na dobrą sprawę może odejść od stołu. Boli to tym bardziej, jeśli weźmie się pod uwagę drugą największą wadę gry, przynajmniej w moim mniemaniu, czyli nieregularny czas trwania rozgrywki. Nie chodzi o to, że gra jest długa, bo dla mnie nie jest to przeszkoda nie do przeskoczenia. Lubię gry długie i jeśli wiem, że będę grał 4 godziny, a mam tylko 2 godziny czasu, to po prostu nie siadam do danej gry. W Nemesis problem leży w niemożliwości ocenienia długości trwania partii. Może być tak, że gracze będą mieli pecha i albo zginą, albo statek wybuchnie dość szybko i partia potrwa godzinę. Z drugiej strony zdarzały mi się rozgrywki 4 czy 5 godzinne, mimo że wszyscy gracze przy stole byli zaznajomieni z grą i grali w miarę płynnie. Taki urok Nemesisa. Trzeci zarzut to bardzo kiepsko napisana instrukcja i mnóstwo, wybaczcie kolokwializm, pierdołowatych zasad, o których należy pamiętać. Swoje dwie albo trzy pierwsze partie grałem nie do końca zgodnie ze wszystkimi zasadami, do tego później, po kolejnych kilku partiach, na jaw wychodziły kolejne mikrobłędy, które popełnialiśmy w trakcie rozgrywki. Wszystko to zasługa źle napisanej instrukcji, która jest bardzo chaotyczna, dodatkowo napisana trzema różnymi kolorami, nie wiedzieć czemu. Pod podstawowymi zasadami pojawiają się swoiste didaskalia, które są mało czytelne i słabo widoczne, a jak się po nie w czasie okazuje, niejednokrotnie są dużo ważniejsze niż tekst głównej zasady. Mam wrażenie, że chyba portal pomagał redagować tę instrukcję. Pomimo wszystko Nemesis to moje osobiste top 3 i gra, której nigdy nie odmówię, niezależnie od pory roku, dnia tygodnia czy godziny. Rozgrywka wciąga jak ruchome piaski, trzyma w napięciu, daje dziką satysfakcję z wygranej, tym bardziej jeśli przy okazji uda nam się wykiwać pozostałych członków załogi. Przypadnie do gustu miłośnikom Ameritraszy, przypadnie do gustu miłośnikom euro, a najbardziej wszystkim tym, którzy lubią grę nad stołem i liczne zwroty akcji. A tego w Nemesis nie brakuje. Dzięki za uwagę, zapraszam do pozostawienia komentarzu pod filmem, oczywiście do zostawienia łapy w górę, powtarzam to jak mantrę, ale taki urok kanałów na YouTubie. Zachęcam również do subskrypcji i słyszymy się.